Siemanko, Hubert z tej strony, a za mną deska Super dziesięć sześć Light, również nowość w rodzinie Superów. Jest to deska, która poniekąd zastępuje model dziesięć sześć, dobrze Wam znany. Oczywiście e, szersza od Supera dziesięć sześć, także stabilna, ponieważ ma powyżej osiemdziesiąt centymetrów szerokości, e, całe osiemdziesiąt trzy centymetry. Jest to deska typu allround, czyli deska dla początkujących superów, którzy raczej chcą swoją przygodę z supem wiązać z jeziorami, z jakąś zabawą przy brzegu, z krótkimi spływami, raczej nie z dużymi odległościami, ze względu na to, że deska jest bardziej zwrotna aniżeli jej kuzyni z marki Super, czyli te dłuższe deski typu touringowego. Gwarancja na tą deskę wynosi rok plus rok z tytułu rękojmi, ale dobrze znacie nasz serwis i to, jak działamy. E, oczywiście e, jesteśmy proklienccy, no i ta rękojmia nie stanowi e, przeszkody i problemu dla klientów, którzy się zdecydują na ten model. No i może nieco o technologii. To ma taką samą technologię, jak miały Super w dwa tysiące dwudziestym drugim i dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, a zatem dwie warstwy materiału na burtach deski klejone, jedna warstwa materiału na jej górze i dole wzmocniona stringerem idącym przez środek deski. Tak więc deska niczym nie różni się technologicznie od tych desek z poprzednich lat. Myślę, że specyfikę deski najlepiej poznacie na wodzie, także zapraszam do testowania, kupowania tej deski i do zobaczenia na wodzie.